Słuchaj, czy ty słyszałeś, że ty jesteś podobny do Roberta Lewandowskiego?
<laughs> To znaczy, bardzo mi miło, dziękuję ci.
A dlaczego ten śmiech, że już to słyszałeś? Czy cię tak ucieszyło to?
Jedno i drugie. <laughs> Nie, tak, rzeczywiście przy odpowiednim układzie włosów jakiś czas temu ktoś właśnie tak stwierdził, tak, i to się gdzieś tak zaczęło rzeczywiście. Więc nie wiem, prawdopodobnie po prostu Robert Lewandowski jest uwielbiany przez wszystkich i słusznie. I styliści od włosów po prostu naśladują tę fryzurę, no. I to później wygląda, że wszyscy tak samo.
No ale jeszcze jedna rzecz cię łączy na pewno z Robertem, czyli upodobanie do sportu. Dużo biegasz, bierzesz udział w różnych maratonach, w Ironmanach i tak dalej. Opowiedz o tym coś więcej.
No na pewno <laughs> nie w takim stopniu. Ja zawsze sport lubiłem od dziecka, ale nigdy nie przeszło w to w taką profesjonalną stronę. Ale faktycznie w tym roku startowałem w Herbalife Ironman w Gdyni i w paru jeszcze innych bardzo fajnych wyścigach robionych przez Garmin Iron Triathlon. No jest to bardzo fajna taka odskocznia, wiesz. Coś takiego, co z jednej strony pozwala się lepiej poczuć, no, że nie przypomina się świętego Mikołaja, tylko Roberta Lewandowskiego, to zawsze jest lepiej dla aktora. Chyba że chce grać świętego Mikołaja.
Ale słuchaj, no niedługo być może będzie jakiś film biograficzny o Ani i Robercie Lewandowskich. No i wtedy mamy